Jesteśmy w nowym autobusie, w nowym samochodzie dla 23 naszych podopiecznych ze szkoły w Chwałowicach. Cieszymy się, bo dzisiaj Mikołaj, a w związku z tym prezenty, bogaty prezent, dostojny prezent, pan kierowca uśmiechnięty, wiatr we włosach poczuje już niebawem, a chodzi o to, że przekazujemy samochód dla 23 osób za 550 tysięcy złotych dla zespołu ośrodka szkolno-wychowawczego w Chwałowicach. Wszystkiego dobrego, niech służy, niech jeździ bezpiecznie, dzieci niech się uśmiechają i niech korzystają z windy i z tego wszystkiego, co ten samochód oferuje, bo jest naprawdę, jak to mówią, wypasiony.